Kalendarz biodynamiczny, księżycowy. Znacie? Korzystacie? Jeżeli tak, to poczekajcie chwilę, bo mam dla Was prezent. Dla osób, które pierwszy raz się z tym spotykają albo gdzieś obiło się o uszy, to już wyjaśniam, o co chodzi. Biodynamika jest to jedna z trudniejszych form uprawy roślin i uprawiania ogrodu, ponieważ staramy się, żeby wszystko to, co rośnie wokół nas i żyło wokół nas, było ze sobą silnie połączone. I do tego wykorzystuje się również kalendarz księżycowy, czyli wykonujemy pewne zabiegi pielęgnacyjne, uprawowe w danej fazie księżyca, bo podobno wpływa to na wzrost i zdrowie roślin. Może spotkaliście się z taką opinią, że na przykład włosów nie ścinamy, gdy jest, nie wiem, pełnia. Strzelam, bo nie wiem, nawet tego nie sprawdzałam, więc musicie mi to wybaczyć. Kalendarz księżycowy polega na tym, że gdy występuje dana faza księżyca, na przykład gdy jest nów, który był drugiego stycznia, to na przykład nie grzebiemy w ziemi, nie dotykamy korzeni roślin, ponieważ to rośliny mocno osłabia, bo jest taka siła księżyca, takie oddziaływanie na rośliny w tym danym momencie. W czasie nowiu przyjmuje się, że jest to słaby czas na wysiewanie nasion, przesadzanie, sadzenie roślin. Dobrze jest wykonywać wszystkie zabiegi pielęgnacyjne, które dotyczą nadziemnych fragmentów roślin, czyli jest to dobry czas na zwalczanie chorób, szkodników, nacięcie roślin, nawożenie dolistne. Gdy jest pełnia, to jest to dobry czas dla roślin, żeby je sadzić, przesadzać, wysiewać nasiona, bo szybciej kiełkują. Jest to dobry czas na pielenie, nawożenie, ale również zwalczanie szkodników. Pełnia i nów trwają trzy dni. Najbardziej intensywne zabiegi pielęgnacyjne wokół roślin najlepiej wykonywać w nowiu albo pełni. I tak jak mówiłam, trwają trzy dni. Jest jeden pewny dzień, gdzie występuje dana faza księżyca, ale zabiegi pielęgnacyjne najlepiej wykonywać dzień przed lub dzień po nowiu lub pełni. Gdy księżyca ubywa, zbliżamy się w stronę nowiu, to najlepiej sadzić rośliny cebulowe, bulwiaste, na przykład alokazję. Gdy jest ostatnia kwadra, najlepiej jest rośliny ciąć, ale jest to słaby czas na sadzenie i przesadzanie roślin. Jest to również dobry czas na nawożenie dolistne. Gdy księżyca przybywa, to nie ruszamy nadziemnych fragmentów rośliny, ale jest to dobry czas na to, żeby rośliny sadzić i przesadzać. Podobno szybciej i lepiej się przyjmują, szybciej regenerują swój system korzeniowy. A dwa trzy dni przed pełnią podobno jest to najlepszy czas na nawożenie, dokarmianie, wzmacnianie roślin. Fazy księżyca powtarzają się co dziewiętnaście lat, czyli są idealnie dopasowane do dni roku. Jeżeli mamy dostęp do starych kalendarzy księżycowych ogrodnika, to kalendarz z dwa tysiące trzeciego roku będzie idealnie pasował do tego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czy to się sprawdza, czy działa? Powiem Wam szczerze, że ja osobiście nigdy nie korzystałam z kalendarza księżycowego. Niektórzy stwierdzą, że jest to jakieś czary mary. Oglądałam oczywiście i czytałam wielokrotnie na ten temat, żeby się zorientować, czy to działa. Znajdziemy różne opinie, nawet testy osób, które twierdzą, że Kalendarz księżycowy to taki pic na wodę fotomontaż, ale też znajdziemy multum informacji na różnych forach ogrodniczych, że jednak to działa i że warto pilnować zabiegów pielęgnacyjnych, do, dobierać je do faz księżyca. Znajdziemy w internecie bardzo dużo różnych kalendarzy ogrodniczych na ten rok, które są szkieletem do tego, żeby planować pracę w ogrodzie na nadchodzący sezon, ale ja tutaj przechodzę z pewnym ułatwieniem, ponieważ kalendarz księżycowy zmienia się co roku przez dziewiętnaście lat w stosunku do bieżącego roku, to ja mam dla Was coś, co przyda Wam się na zawsze. No, temat jest filmu dosyć krótki, bo tu co więcej opowiadać. Tak naprawdę ciężko będzie Wam zapamiętać, jakie prace wykonujemy w danej fazie księżyca. Najlepiej mieć jakąś ściągawkę, żeby cały czas sobie pilnować, przetestować. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was w tym roku zdecyduje się na kalendarz księżycowy i próbę pielęgnowania roślin. Może za bardzo tutaj trzeszczę, jak dotknę. Wycinam tekturę. To momencik. Czy mi starczy kleju? Kalendarze księżycowe są używane od setek lat. Gdzieś wyczytałam, że od tysiąca lat, więc kalendarz księżycowy jest również nazywany horoskopem księżycowym. Ja zodiakarą nie jestem. Okej. Szpilka. To zanim Wam pokażę to, co dla Was mam, to będę prosiła o... Gdzie to jest? Będę wdzięczna za łapki w górę pod filmem. No, przepraszam, żebro łapki, ale niestety takie realia YouTube'owe. I sprawdźcie proszę, czy macie włączone dzwoneczki, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach o roślinach domowych i ogrodowych. A co dla Was przygotowałam? Kalendarz księżycowy do własnoręcznego wydrukowania i przygotowania. I taki kalendarz Wam posłuży na lata, bo w nim chodzi o to, że mamy jedną tarczę z datami i fazy księżyca. I na przykład, gdy drugiego stycznia był nów, to szukamy sobie dwójeczki na tarczy, ustawiamy nów i czytamy, jakie zabiegi pielęgnacyjne możemy wykonywać wokół naszych roślin, a następnie widzimy, jakie kolejne prace możemy w kolejnych dniach wykonywać. Żeby pobrać taki kalendarz do własnoręcznego wydrukowania, to umieściłam link w opisie filmu. Także niech Wam służy, mam nadzieję, że będzie przydatne, a też będę ciekawa za jakiś czas, czy korzystaliście z tego i czy to u Was działa. No właśnie, trzeba tutaj przyczepić jakąś pineską, przykleić, znaczy nie można przykleić tej tarczy, bo musi się obracać. Chodź tu, za krótka pineska. I myślę, że tutaj warto też od tyłu skleić, jakąś kropelkę dać, nie wiem, lakieru do paznokci czy kleju na gorąco, żeby zrobić taką kuleczkę, żeby nam to się nie rozpadało, ale w sumie funkcjonuje. Czyli w tym miesiącu mieliśmy drugiego, chyba drugiego nów. W następnych miesiącach to wszystko się przesuwa. Na takiej tarczy znajdziecie podstawowe zabiegi pielęgnacyjne, kiedy warto rośliny przycinać, nawozić, przesadzać, kiedy ich nie przesadzać. Także jeżeli chcecie się kierować zasadami biodynamiki i działać zgodnie z fazami księżyca, to myślę, że Wam się to przyda na lata. A tymczasem niech Wam się zieleni. Pozdrawiam.